Przed nami duże inwestycje drogowe na terenie powiatu chrzanowskiego. Jeszcze końcem maja rozpoczną się długo wyczekiwane remonty ulic Jaworowej w Libiążu oraz ulicy Krakowskiej w Alwerni. Przebudowa dwóch kolejnych w Gromcu i na ulicy Edukacyjnej w Brodłach dobiega końca.
Jesteśmy w gminie Libiąż, w sołectwie Gromiec. Przed nami droga powiatowa, będąca przedmiotem modernizacji, dużym nakładem finansowym około 1 400 000 złotych. Jest to jedna z inwestycji drogowych, tych można je nazwać strategicznymi, kontynuowana z roku 2019 do finału, przewidziana na rok bieżący, dokładnie na wrzesień. Mimo sytuacji finansowej niespecjalnie korzystnej staramy się te nasze drogi powiatowe utrzymywać w stanie należytym i jednocześnie znajdować pieniądze na ich modernizację.
Oczywiście głównym efektem, jaki chcieliśmy tutaj osiągnąć, to poprawa komfortu jazdy, natomiast nie bez znaczenia był też aspekt bezpieczeństwa. Od lat mieszkańcy postulowali o budowę ronda na tym skrzyżowaniu. To się dzieje. Dzięki temu oczywiście ten poziom bezpieczeństwa się znacząco poprawi. Dodatkowo na wysokości ulicy Czarnieckiego zostanie umieszczony radar, który stale będzie monitorował prędkość, z jaką jadą poszczególne pojazdy.
Tak, oczywiście jestem tego zdania, że to rondo jest bardzo dobrym rozwiązaniem, dlatego że ja naocznie widziałam wypadek, jak dobiły dwa samochody. Także że myślę i uważam, że to jest bardzo dobrze.
Kierowców ucieszy wiadomość, że jeszcze przed wakacjami pojawi się nowy asfalt na ulicy Jaworowej w Libiążu. To kolejny etap przebudowy tej ulicy. Tym razem naprawiony zostanie odcinek o długości ponad 1 kilometra. Prace przeprowadzone będą za kwotę około 930 tysięcy złotych. Część przebiega w terenie leśnym, a część w zabudowanym. Mieszkańcy Alwerni długo czekali na zmianę nawierzchni na ulicy Krakowskiej. Droga prowadząca od Urzędu Miasta w Alwerni w kierunku Poręby Żegoty jest w nie najlepszym stanie.
Przebudowa ulicy Krakowskiej w Alwerni została poddana do aplikacji w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Otrzymaliśmy niedawno informację, że na to zadanie otrzymamy dofinansowanie w kwocie 1 334 000 złotych. Będzie rozstrzygnięty, mam nadzieję, pozytywnie przetarg, który został ogłoszony. I kiedy on, tak powiem, zakończy się sukcesem, no to mam nadzieję rozpoczną się roboty. Sądzę, że roboty mają szansę się rozpocząć jeszcze w okresie wakacyjnym.
Jest także szansa, że na jesień dojdzie do skutku przebudowa ulicy Powstańców Styczniowych w Chrzanowie. Powiat starał się o dofinansowanie do przebudowy ulicy z Funduszu Dróg Samorządowych. Wniosek umieszczony został ostatecznie na czwartym miejscu listy rezerwowej.